Oj, tam w Szwajcarii wolnej ziemi żył Kościuszko długie lata i obracał tęskne oczy, gdzie rodzinna jego chata. Z Maciejowic grana wzięty, ciężką przetrwał on niedolę, jak wygnaniec poszedł we świat, na tułactwo, na niedolę. A gdy poczuł, że śmierć blisko, ujął ręce miecz swój dumny i rzekł, walczył w świętej sprawie, włóż się ze mną Gondar trumny. I na północ spojrzał rzewnie, twarz mu blaskiem się zajęła, a konając wyrzekł z mocą, jeszcze Polska nie zginęła.